Witam Was nietypowo. <laughs> Rzadko nagrywam jedzenie, ale chciałam się z Wami podzielić. Em, robimy dzisiaj taką bardzo tradycyjną polską pieczeń, ale troszeczkę inaczej. E, zapewne pamiętacie, jak to nasze babcie, jak to nasze mamy robiły. To się u nas w centralnej Polsce nazywało klops. Można było do mięska mielonego do środka całe jajko ugotowane na twardo dodać, jakieś warzywa, pieczarki, różne takie rzeczy. No i ja tutaj tak planowałam różnie. Po pierwsze, <laughs> jajek nie mamy, bo jajczany chłop miał koronę, już zaczął pracować, więc zacznę kupować. Z jajek takich sklepowych może niekoniecznie chcę. Miałam groszek z Edeki, który jest bardzo twardy, taki jak surowy, mimo że z puszki. I, i waliłam, wpierdzieliłam. No kurczę, ktoś się tu kiedyś <laughs> śmiał, ale ja po prostu to wpierdzielam. Do tego mięsa on jest taki twardy, że nawet nie chce się w tym mięsie zatopić, jak widzicie. A mięso jest normalne, sól, pieprz, jajko, ten groszek, słuchajcie. I teraz jeszcze pokażę, co do tego robię. Jajko oczywiście jest dodane takie surowe, żeby to wszystko związać, żeby to nie było takie twarde. I teraz tak, przesmażyłam cebulkę i właśnie wpierdzieliłam <laughs> pieczarki. Te, co Wam mówiłam, że my takie kupujemy mrożone. Oj, trochę się buja. I zobaczcie. One tu są, jak widzicie, jeszcze część jest z lodem, już część się zaczyna rozpuszczać. Do tej widać zesmażona cebulka i zapach jest już niesamowity i będą się teraz robiły. One są w takie duże kawały pokrojone, jak widzicie, o. Mała cebulka posiekana, wielkie kawały pieczarek. Potem oczywiście Wam pokażę, jak już one będą gotowe, jak już będą zesmażone. Na razie są tu wrzucone te takie oblodzone jeszcze, więc dlatego tu przestało wszystko pyrkolić. Ale potem Wam pokażę, jak zacznie się to wszystko pyrkolić, jak będziemy łączyć. I fajny motyw Wam chciałam przedstawić. Ja się go tutaj nauczyłam, u mnie w rodzinie się tego nie robiło, być może w Waszych rodzinach się to robi. Foremkę lekko wysmarowałam oliwą z oliwek i rozłożyłam y, boczek. Ja nie kupuję drogiego boczku, tylko to ten jest y, z, ten, z normy. Wiecie, on jest taki, no właśnie widzicie, że kawałki, które się pourywały, one nie są ładne, nieładnie ukrojone. Jedne są cieńsze, drugie są grubsze. To, to kupuje się bardzo tanio, za chyba jedną trzecią ceny ja płacę. Ponieważ to nie robię na konkurs, ani na stół dla gości, tylko dla nas do jedzenia, no to może być tak. Bo tu panie wszystkie mięsa, jakie pieką, czy to mielone, czy W kawałkach, to zawsze okładają boczkiem, tylko one ładnie szachownicę robią. Też mnie nauczyły, jak się robi z boczku szachownicę. Powiem Wam, ja to nie mam cierpliwości, ale wygląda to pięknie, <laughs> taka szachownica. I boczek powoduje, że ten tłuszczyk się wtapia w mięso, tak jak na przykład schab się piecze i on nie jest takie wszystko suche, tylko jest właśnie natłuszczone, jest tłuszczyk. W ogóle na przykład schab to one tak jak tego to nakuwają jeszcze i tam do tych nakuć też jeszcze wkładają nawet kawałki takie słoniny czy boczku, żeby to wszystko jeszcze od środka właśnie było natłuszczane. Potem zawiniemy to na wierzch, to jak widzicie wystaje mi, tu mi nie wystaje, <laughs> bo były za krótkie boczki, zresztą tutaj to robiłam tylko brzegi, tu robiłam jeszcze dno i, i potem będziemy to wszystko zawijać na górze. To Wam jeszcze pokażę, jak będzie wyglądało po zawinięciu. Natomiast no mówię, ten filmik jest krótki, bo tak jak mówię, każdy wpierdziela do tego mięsa <laughs> co chce. Tak? Jakieś warzywa można, jakąś samą cebulkę, można jajko ugotowane do środka i owinąć to mięskiem. No różne, różne rzeczy różniste można. Można groszek z marchewką dać, ale fajne jest, żeby to wszystko zawinąć boczkiem. Daje to zupełnie inny smak. Pokażę Wam po zawinięciu już, jak będzie to wyglądać, i pokażę Wam jeszcze potem po wyjęciu z pieca. I teraz zobaczcie, tak wyglądają kawałki pieczarek. Tu jak widzicie jest dużo tego płynu, tego soku, było go dużo więcej, natomiast pieczarki są usmażone. Cebula też, teraz będziemy to odparowywać. To się nie trzeba bać, że to się robi w pewnym momencie zupa, bo to ten płyn jest taki bardzo też pieczarkowy, to nie jest zwykła woda, tylko to jest ten sok z pieczarek, co w procesie mrożenia był, tak, wy-, wytrącił się. I w tym momencie po prostu odparowujemy. To, co odparowuje, to wchodzi bardzo w cebulkę, w pieczarki i, i potem jest naprawdę fantastyczne. Ale widzicie, teraz po prostu chciałam Wam pokazać pierwszy raz, jak wyglądają te pieczarki, em, w momencie, te z torebki. I tak wyglądają po usmażeniu pieczarki. Jak widzicie, zachowały swoją wielkość, tak, nie porozpadały się, płyn nam już odparował, została pieczarka tylko, znaczy no tutaj niby to jest trochę tego płynu, no ale to jest bardziej ten olej, na którym była smażona cebulka. I, yy, natomiast no chciałam Wam pokazać, że pieczarka pozostaje takiej wielkości, jakiej była. Płyn odparował, jest, że tak powiem, elegancko. Teraz poczekam, aż wystygnie i przerzucę ją do yy, mięsa. Tak wygląda po wymieszaniu z pieczarkami. Sobie zasłaniam. Przełożeniu do formy. Teraz będziemy zawijać w boczek. No niestety nie wyszła mi <laughs> elegancka szachownica, no bo to trzeba mieć bardzo ładny boczek, taki równo pokrojony. A tutaj on nie jest równo pokrojony, no ale po prostu jest boczek na wierzchu. To do zobaczenia za czterdzieści minut na sto osiemdziesiąt stopni piekarnik. No i kochani, po wyjęciu on wyglądał trochę inaczej, natomiast czekamy, <laughs> aż wystygnie i ja chodzę, obskubuję <laughs> boczek. Także on wyglądał inaczej, jak widzicie, widzieliście, wsadzając go był inny, ale ten boczuś był tak pyszny, on był tutaj taki ten pospiekany. Ale dzięki właśnie temu boczkowi, boczek jest pospiekany, a nie jest spieczone mięsko w środku. Tu się już gdzieś doskubaliśmy tutaj do mięsa. Jak takie dzieciaki, nie? Chleb świeży przynieśli i wszystko zjedli po drodze, pogryźli. Tu się do mięsa doskubaliśmy. Jest skubane bardzo smaczne. Także pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Napiszcie mi, z czym takie pieczenie Wy robicie z mięsa mielonego. Jeszcze raz pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa.